Yy, wiadomo, że...
Ła! Sorry. Kurwa! Co?
Ale nic!
Witam wszystkich w trzecim sezonie programu Master Dzik. Dzisiejszym zadaniem zawodników będzie wykonanie najlepszego, najsmaczniejszego steka na świecie. A zawodnikami są?
Cześć, nazywam się Michał, mam dwadzieścia siedem lat. W świecie kuchni znają mnie jako uzdrowiciel ze względu na to, że mocno wierzę w steki, wierzę, że one uleczają nasze struktury i dzisiaj postaram się przygotować takiego steka, który uleczy każdy stan zapalny w naszym organizmie.
What's up, y'all? This your boy J Mike. Today I'ma show you how to do a ribeye steak barbecue tenderloin, motherfuckers. Let's go!
Cześć, jestem Paweł, nie robiłem nigdy steka. Mam nadzieję, że uda mi się wszystkich oszukać i wygrać.
Zawodnicy mają do dyspozycji mięso wołowe, antrykot polskiego pochodzenia i argentyńskiego oraz do tego szeroki wachlarz przypraw. Panowie, powaga. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. No jest, ja jestem ciekawy, czy Ponczek albo ktokolwiek coś dziwnego zrobi, coś bardzo głupiego z mięsem, że na przykład zmarnuje to mięso, że zniszczy je, czy cokolwiek.
Czemu głupiego? Nie, nie można. Ło, wchodzi jak w masło!
Tam masz owca Polski jak coś.
Ło, jaki nóż ty masz ostry. Super. E, czy ja mam zrobić jeden tylko kawałek?
Nie, no to ile ty chcesz robisz.
A wiesz, Robur, mam ochotę stestować ten argentyński, czy rzeczywiście taki będzie lepszy.
Jak to ile chcę? No to, no to dwa kawałki robię.
Dla mnie możesz ponczek.
No, dla, dla Błażeja zrobię.
O, zobacz, tu widać dopiero, fajnie wygląda. Spory kawał. Ile to ma? Z pięćset? Nie.
Kurwa nie gra.
Uuu, sporo.
To?
Kilogram miał cały kawał. Kilogram cały kawał miał.
Też już to odpalę. Albo jeszcze nie. Jeszcze nie wiem.
E, kapitanie, jaki stopień wysmażenia pan preferuje?
Średni.
Średni. Ale średni, średni...
Średni, taki wchodzący na już taki bardziej wysmażony.
Czyli średni wyma...
Fajnie jak taki środek jest jeszcze, jest ścięty, ale jeszcze nie do końca.
Wy... Średni wymarzony, mam nową klasyfikację.
Średni.
Dobra, to jest kawałeczek, jak tam kapitan będzie chciał coś zrobić. Można go, co, na później schować?
No jestem ciekawy właśnie, bo zaskoczyła mnie twoja technika krojenia, bo szedłeś z włóknami, bo normalnie to mięso było tak y, ustawione, tak idealnie do krojenia, a ty leciałeś wzdłuż włókien,
No.
No bo zawsze wszystko odwrotnie musi.
zamiast jakby je przecinać. I mnie ciekawi właśnie, czy on wyjdzie, czy on wyjdzie.
Naprawdę?
Bo źle kroiłeś mięso.
Serio, źle pokroiłeś mięso, no.
Patrzyłem na swoich kolegów z Ameryki, to kroili podobnie.
Zobacz.
To źle kroili.
Kroili podobnie koledzy z Ameryki.
To źle, wiesz, nie słuchaj się zawsze Ameryki.
Nie wiem czy... No ale zobaczymy.
Nie bądź tak, nie bądź tak, że łykasz wszystko z Ameryki, wiesz? Okej, inspiracja, ale nie łykaj jak żaba.
Panowie, a uzasadnijcie, uzasadnijcie, dlaczego na przykład Saker wybrałeś polskie mięso i...
Sportowa Polska, kapitanie. Siła Polska, kurwa.
Ja wybrałbym polskie, kapitanie, gdyby polskie moim zdaniem było e, takie, tej samej jakości.
Dziękuję.
Okej, są gusta i guściki, ale uważam, że kapitan preferuje mniej tłuste mięso. A y, ten polski widziałem ewidentnie jakby był tłustszy, więc to nie jest tak, że ja nie chcę być patriotą jak koledzy, tylko je, y, nie miałem in, innej opcji. Bo jak, nie, jak, jakbym miał, jakbym miał polskie, drodzy widzowie, jakbym miał polskie, to, to te jest ta sama ilość tłuszczu i to, to wybrałbym polskie, ale nie miałem w ogóle.
Wolisz argentyńskie wióry niż polskie dobre mięso. No rozumiemy. Wszystko jest jasne.
Tak.
Ty, olej ci się pali.
O, pali się tu coś, o kurde.
Ale wołowina lubi taki palący się na początku. Ja może jeszcze kilka słów o tej wołowinie powiem, dlaczego tu się znajduje taka i taka. Mały wybór jest ogólnie w sklepach, jeśli chodzi o pochodzenie jakby wołowiny, nazwijmy to tak.
Gdzie jest sól? To jest sól?
Tu jest Polska, jak możecie zauważyć, jest zdecydowanie tłustsza od argentyńskiej i powiem wam, że to mnie bardzo zaskoczyło, bo yy,
Masz pieprz?
Nie.
myślałem, że a właśnie argentyńska dziewięćdziesiąt złotych za kilogram aż.
Nie masz pieprzu?
To jest sporo, sporo, bardzo sporo.
Ale wyczu, wyczułem, bo zobacz, jakie tu czerwone wszystko.
I na pierwszy rzut oka no widać zdecydowanie, że jest ona chudsza, tak? A chudszy stek to, to nie znaczy, że jest lepszy. A tu widzicie, jest więcej tego tłuszczyku, to, to chyba poprawnie się mówi taki jakby marmur. Ta najlepsza taka wołowina to jest taka marmurowata struktura tego tłuszczu. Właśnie im więcej jest, chociaż ja za taką za bardzo tłustą nie przepadam. No ale myślę, że ta, ta polska, ona kosztowała czterdzieści złotych za kilogram.
Będzie dobrze, Saker.
Ona mi najlepiej właśnie smakuje. Ale właśnie jestem ciekawy i w ramach testu
W tą stronę.
Tak.
też wziąłem najdroższą jaka była, dziewięćdziesiąt złotych za kilogram, właśnie ta
Czy to moja technika, nie?
No nie, bo ja robię twoją.
argentyńska. No i Ponczek robi, poprawnie kroił, więc będę miał
<laughs> Ej, kurwa.
No, udawałem Jasona Majka, nie?
porównanie z tymi, co ja zawsze robiłem stekami i porównam też z Sakera.
Więc kiedyś.
Owca na samym wstępie właśnie źle ukroił, więc troszkę jestem w szoku i no jestem ciekawy, czy jak to będzie się jeść. Po prostu, jak będzie się jeść.
Mhm.
Nie ma szpatułki.
Jak Battlefield. Może ja pokażę widzom, jak ostatnio robiłem steka. Troszkę za cienkiego robiłem i w niektórych miejscach nie był taki idealny, jak ja lubię, ale taki uważam i smakuje mi najbardziej właśnie delikatnie, bardzo delikatnie różowy. Nie tryska krwią, tak? To jest taki średni stopień wysmażenia, ale ciut jeszcze, ciut wyżej niż ten średni. No.
Ciekawe, jak on z góry wyglądał.
Kurwa. Trochę mnie zmartwiłeś, Robur. Nie miałem pojęcia, że, jest, że to jest taka różnica. Kurwa.
No.
A jestem zły.
No. Prądu nie ma. W firmie.
O, wyjebało korki.
O nie!
<laughs>
Mój stek dochodził. Aaaa!
Światło może wyłączymy.
Półtorej minuty mi zabrakło od posiadania, myślę, dobrego steka. Masakra.
Ale olej masz jeszcze gorący.
No mam nadzieję, że to nie wpłynie jakoś negatywnie.
Ej, spoko twój wygląda. U mnie coś kurwa jest nie tak.
Nie, bo ty cienko, cienko ukryłeś.
Ty zro...
A powiem ci, że ja chciałem gruby mieć, a i tak mi wyszedł średniej grubości.
Bardziej klimat.
Tak.
Było średnia grubość?
Yy, tak, no bo jest ile? Z dwa centymetry, nie? I ogólnie właśnie chciałem pokroić bardzo grubego steka, a i tak nie wyszedł mi taki bardzo gruby. Więc saker,
Nie ma to.
Nie.
podejrzewam, że miałeś taki problem jak u mnie, że ty chciałeś normalnego ukroić, a ci cienki, cienki wyszedł.
Ja robiłem to co owca, byku. Nie mam pojęcia.
Ty zrobiłeś...
Pierwszy raz w życiu robię steka.
Ty zrobiłeś lepiej niż owca.
Ale stek, ale stek jest taki gruby, nie? Jest taki porządnym kawałem.
No ja nie wiem.
Steki są takie grubsze.
Ja nie wiem, jak wygląda stek. Patrzę na waszych.
Ja też nie wiem, ja pierwszy raz robię, no.
To skąd wiesz?
Mówiłem, nie oszukuję tutaj pierwszy raz w życiu. Ej, zobacz Błażej, krew. Czyli mam właśnie taki...
A tutaj pisze tak. Bo wy mówicie, że ja w poprzek zamiast wzdłuż włókien, tak?
Może się uda krwisty.
Jeśli mięso wołowe pokroimy wzdłuż włókien, to będzie ono trudne do pogryzienia.
Wyjebało korki!
Wyjebało korki!
Wzdłuż, a ja zrobiłem w poprzek.
Wyjebało!
Wyjebało korki!
Ty wzdłuż!
Wyjebało! Wyjebało, no.
Trzeba drugą listwę podpiąć i rozdzielić te.
Wkurwiony stary przyszedł.
Przenosimy nasze talenty, kurwa, nie wiem, na siłkę to podepniemy.
No i przez tą akcję z prądem straciłem w ogóle rachubę, ile czasu ja to robiłem, postaram się na oko.
Panowie?
Ale wszyscy stracili, więc przestań pierdolić. Dobra?
No, no.
Masakra, kurwa.
Paweł?
Nie ma doświadczenia.
A ty jakieś przyprawy chcesz użyć? Czy na samym końcu używać?
Yy, dopiero, dopiero jak wyjmę steka, będę się bawił kompozycją przypraw.
No.
Jak wiemy, przyprawy się palą w tłuszczu.
No, super.
Myślę, że nie ma co. Kto robił kiedykolwiek mięso na redukcji na przykład, to wie takie rzeczy.
Ja nie wiem, a robiłem.
No niekoniecznie wszyscy muszą wiedzieć, to fakt.
Przez tą przerwę w dostawie prądu wyciekła mi krew na zewnątrz. Nie wiem, czy to nie powinno być dopiero jak zdejmę z patelni mięso. Te, te rozlanie soku. Już ci się pali. Już jest mocno rozgrzany, ale para.
Mhm.
Panowie, taka mała podpowiedź. Yy, wiadomo, że...
Ła! Sorry. Kurwa!
Co? Ale nic, na szczęście nic, ale już czułem.
Ja pierdolę.
Yy, yy, nic się nie stało. <laughs> Ale czułem już na twarzy, że mi leci, wiecie, tutaj tak lot.
Ja myślałem, że ci na rękę upadło.
Robienie steków to nie żart.
To serio?
Ogólnie rozkmincie, jaka bzdurna rzecz. Oni mają takie kurwy wielkie te mięsa i mają mini patelenki. A ja się wjebałem z takim kapciem
No. No bzdura w chuj.
na kurwa jak pudełko od pizzy, ty.
Dymu.
Sorry jak coś.
Dobra.
Panowie, mała podpowiedź.
Finito!
Wiadomo, pierwsze wrażenie jest w każdym odcinku tego typu, ale na drugim miejscu jest taka pozycja jak estetyka podania.
A czas?
Czas również, tak.
Koniec.
Kurwa no, wszystko nie idzie po myśli w tym odcinku dla mnie.
Co? Co dawaj?
Nie wyjmujesz to?
Patelnia za mała.
Co? I uwaga, nie możecie mięsa nakłuwać. Łopatką trzeba wszystko robić. Nie mamy, ale uważajcie, żeby nie chwytać tako.
Może być za cienki, wiesz? Cienki stek, żeby jakby użyć tego narzędzia.
Patrz, czterdzieści stopni podjeżdża.
No i co? Z góry sypiemy sól właśnie w celu równomiernego pokrycia. Pieprz.
Jest też taka pozycja jak czas. To tylko od jednego do trzech punktów. I w czasie chodzi o to, że trzy punkty dostaje ta osoba, która najszybciej jakby podałaby danie w restauracji.
Mm. Patrz, Błażej, wjeżdżam na dobre te. Nie wiem, szefie, czy ty musisz chyba spojrzeć teraz, bo to zaraz się zimne zrobi, nie?
I zimnota nie ma znaczenia dla mnie.
Tak? No to temperatura jest y, między tymi kreskami, nie?
No.
siedemdziesiąt stopni. Wow, tu jakie rzeczy się dzieją.
Nie biorę przyprawy do mięs. Nie chcę zakłócić smaku naturalnego steka. Tutaj jak kapitan powiedział o punktach za czas, to się troszkę zajarałem, że mogę zdobyć więcej punktów za czas. I spróbuję to zrobić.
Już nie zdobędziesz.
Co to jest? Rozmaryn. No znam przecież to bardzo dobrze.
Dobrze, ja jestem gotowy, skończyłem. Kapitanie, podaję danie. Tak o, proszę bardzo.
Nie wychodzę, walczę do końca, ale to przekrojenie mnie wytrąciło, nie? Masakra. Nie, nie wiedziałem. Aż smutno mi jest. Naprawdę jest mi smutno w chuj.
Zawsze możesz zmielić. I zjeść.
Restauracja, chwilę nic nie widzę.
Z tego jestem zadowolony, nie? Ale kurde, no ciekawe, czy będzie się ciągnąć. To, to mnie zastanawia. Mhm.
Ty przede mną saker oddałeś?
No.
Kurde.
Za dziesięć minut przed tobą, człowieku.
Dwa punkty będę miał.
Owca na kodach gra, patrz.
Panie Michale, zapraszam do prezentacji.
Kapitanie, w jakim państwie żyjemy?
W Polsce.
W jakiej Polsce?
W Polsce.
Sportowej, prawda?
A no tak, sportowa, no to jest, to jest normalne.
Oczywiście.
To już mamy z Polski.
A skąd są steki?
<laughs>
Steki to są tam z Ameryki, z, z Argentyny.
A, no tak, wszystko z Ameryki się wzięło.
Antrykoty z Polski, prawda? W sportowej Polsce jemy polską pierdoloną karkówkę, a nie tam steki jakieś z Ameryki.
No.
Smacznego, nic więcej nie powiem.
O kurwa. Skurwysyn. Więc tak, mój system oceny. Gdzie moja kostka? Okej, lecimy po kolei. Pierwsze wrażenie. Yy, tu daję, panie Michale, <laughs> dwa. Estetyka podania. Też tutaj dam dwa. Panie Michale, wielkość porcji. Dam takie trzy. Trójeczka. Czas podania dania, powiedzmy, w restauracji. Był pan najszybszy, więc tutaj przydzielam. A nawet niech będzie pięć punktów. Stopień wysmażenia. Tak jak mówiłem, ja lubię taki średni. I zaraz się przekonamy.
Tam siedemdziesiąt stopni pokazywał przyrząd, przypomnę.
Jaki? Jak widać, polski wiór, taka typowa karkówka polska. <laughs> Zjarana na grillu.
Dokładnie na taki efekt liczyłem. Nie zawiodłem się na swojej technologii.
Więc tutaj pan niestety yy, nie trafił tak jakby w mój gust, ale nie jest też tragicznie, tak? Dam tutaj takie cztery. Panie Michale, zobaczymy, czy ma pan szczęście. Jeszcze nie próbuję. Rzucimy kostką.
Daję pan cztery punkty. Cztery punkty szczęścia.
Ale kostka łaskawa dziś.
Jest okej.
Teraz sprawdzimy, czy jest efekt gumy. Jak gumowaty wyszedł. No może nie wyszedł, tak? No wiadomo, że jest przyjarany, troszkę gumowaty jest, tak? Ale uratowała pana tak jakby jego wielkość, czyli jest bardzo chudy. Nie ma tragedii, o, bo jest bardzo cienki, tak? Więc zainwestował pan wielkością porcji, ale tutaj na szczęście wychodzi na plus. Więc daję cztery punkty. Jeszcze jeden gryz i ocenię ogólnie smak dania, tak?
Tutaj czosnek, słodka papryka, dużo soli, dużo pieprzu. Czarnego, mielonego, polskiego pierdolonego pieprzu, kapitanie.
No, smakuje mi. Jeśli chodzi właśnie o dobór przypraw. Bardzo fajnie to smakuje. Nie będę szalał z oceną, dam i mocne siedem.
Dziękuję.
Panie Pawle, co ma pan do powiedzenia?
Panie szefie, od razu odniosę się do jednego przytyku poprzedniego konkurenta, bo mogę tu w pana oczach stracić, że nie wybrałem mięsa z Polski. Ale z ręką na sercu i wiem, że ten materiał do, dojdzie do tysiąca osób, do tysięcy osób. Mogę powiedzieć, że jeżeli taki sam stek byłby polski, po prostu w markecie, tak czy w sklepie, do którego pan szef pojechał, nie było polskiego steka, więc teraz no, można na to zwrócić uwagę, jeżeli ogląda nas producent czy właściciel takiego sklepu, że jednak chcielibyśmy wybierać polskie przede wszystkim.
Przecież jest polski.
Ale miał więcej tłuszczu, popatrz.
No kurwa, widziałeś, ile oleju nasrałeś na patelnię?
Ale liczy się smak, ten olej, przez to, że tu się tworzy skorupka taka, ten olej nie wchodzi do środka. No, będzie lepszy, ja uznałem, że będzie lepszy bez tego oleju. Każdy może mieć inny gust. Ale przechodząc już do steka, to właśnie przez to, że pan szef troszkę nie wiedział, jaki stopień wysmażenia lubi, może trochę w tą stronę, trochę w tą, no to postanowiłem, że będą się różnić jednym stopniem wysmażenia. Że ten, który ma gałązkę, jest nieco mniej wysmażony od tego drugiego po prawej stronie.
Mhm. Zauważyłem, że jest właśnie taki grubszy.
A tak to postanowiłem nie kombinować z przyprawami za bardzo, bo też pierwszy raz to robię i nie wiedziałem, czy nie przesadzę.
Mhm.
Postawiłem trochę na naturę i tyle.
A jest posolone?
Jest posolone. Posolone i, i popieprzone odrobinę.
Dobra. Pierwsze wrażenie. Bardzo fajnie to wygląda. Dam taką siódemeczkę. Estetyka podania.
Tu pan jakąś łodygę rzucił rozmarynu, ale tragedii nie ma, tak?
To tak bardziej, żeby wiedzieć, który jest y, teoretycznie mniej wysmażony.
Coś tu więcej się dzieje. Tu też równo ułożone. Dam piąteczkę. Wielkość porcji. No już taka porcja w restauracji by mnie na pewno zadowoliła, wywołałaby uśmiech na mojej okrągłej buzi. Tak, kelner przynosi. O kurwa, ale porcja, ja pierdolę. Przychodzę jeszcze raz. Wielkość porcji. No dam tutaj takie... Kurwa, no muszę dać dziewięć, no nie oszukujmy się. Dziewiąteczka, chuj. Czas podania w restauracji. No to tutaj pan zajął drugie miejsce. Pan Michał dostał pięć punktów, więc tutaj przydzielę trzy punkty. Stopień wysmażenia. Dasz saker widelec.
Właśnie jako, że robiłem pierwszy raz stek, to nie wiem, czy ta, czy to mi wyszło, że one się trochę różnią, ale tak stara, staram się, że ten trochę mniej będzie.
To jest ten średnio wysmażony, tak?
Powinien być, no nie wiem, jak to wyszło.
Uuu. Uuu.
Odróżnia się trochę.
Jest delikatnie różowy, aż mi się w oku zaświeciło. O kurwa. No skurwysyn, no trafię. Aż się po podnieciłem. Połączenie różnych emocji, nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Wzruszenie niemal, nie?
No beka ogólnie, co nie? No ale że udało mu się, co nie? Dobra. No to o taki mi chodziło.
Do widzów, zobacz.
No na takiego liczyłem, tak? No nie mogę, nie oszukujmy się. Stopień wysmażenia dam tutaj maksymalnie, ile można dać, czyli dziesięć punktów. Czy jest efekt gumy teraz? Sprawdzę. I przy okazji smak. No, rozpływa się w ustach, fajny.
Jest, nie wierzę, nie wierzę. W ogóle nie mam doświadczenia w robieniu mięsa, a tu tak, taki zaszczyt.
Efekt gumy. Też jest coś takiego, że zawsze może być lepiej. Tutaj zastosuję ten wariant i dam dziewięć punktów. Jest super. Nawet mógłbym dać dziesięć punktów, ale dajmy dziewięć, spokojnie. Sprawdzimy teraz pana szczęście. On jest...
A możemy z ciekawości przekroić? Sam jestem ciekawy.
Możemy. W takim miejscu, żeby...
Jak to wyszło.
Podobnie, to już mała różnica jest naprawdę, no.
Podobnie.
Cztery punkty również.
Wow, takie samo szczęście jak Sakera. E, jeszcze mam poradę do pana szefa, że jeżeli teraz nie chcemy jeść takiego, to wystarczy potem kilka minut podgrzać w piekarniku sto pięćdziesiąt sto osiemdziesiąt stopni i on będzie tak samo smakował.
Jeszcze smak, tutaj się właśnie przyłożę co do smaku, bo efekt gumy był git.
Ale tak, nie wiem jak to nazwać, takiej wyraz-, wyrazistości w nim brakuje. Ja bym na pewno jakiś tam jeszcze dodał czosneczek, troszkę więcej pieprzu, jeszcze bardziej na pewno podsolił. Może nawet jeszcze pod koniec na patelni jakoś oblał go tłuszczykiem czy masełkiem, żeby tam przeniknęły przyprawy do środka.
Tego się bałem. Tylko też nie chciałem ryzykować, bo wiadomo, że te przyprawy można sobie posypać na koniec.
No, więc tutaj daję, mm, dam, podobnie jak u pana Michała, siedem punktów.
Teraz
Szkoda, że zjebałeś z tymi przyprawami, bo by było zajebiście. Zanim pan Michał drugi zacznie się produkować, to ja chciałbym wam po powiedzieć, co mi przypomina to. Przypomina mi teraz yy, łososia pieczonego. Co nie? Tak wygląda łosoś pieczony.
e, jakby ryba roz, e, już troszkę się...
Łosoś, no. Śmiesznie. Panie Michale.
Proszę próbować, nie mam nic do powiedzenia.
Okej. Pierwsze wrażenie. No, takie różne wrażenia bym tu powiedział, bo szokuje mnie fajnie ta porcja. Ale tak się zastanawiam, czy to też nie jest ryba. Mówię, kurwa, ty pomylili się na kuchni? Więc jestem tutaj taki troszkę zakręcony, więc daję pięć punktów. Estetyka podania. Spoko, tak fajnie dziko tutaj posypane. Masełko, masełko można na pewno lepiej podać. Tu troszeczkę ciapy jest, ale dam takie
Ciapy.
A, no, no.
Bomby.
pięć.
Ciapy.
Wielkość porcji. No tu jestem w szoku, tak? Kurwa. Czy nie za dużo aż? Ale ja lubię, jak dają za dużo, bo i tak zawsze się pomieści w moim brzuszku. Więc tutaj daję też mocną dziewiątkę, jak u pana Pawła. Czas podania dania w restauracji. No czekaliśmy tutaj najdłużej, więc muszę przydzielić yy, najmniej punktów. I tutaj dam dwa punkty. Stopień wysmażenia.
Średnio krwisty.
Tu już chyba podchodzi po, pod średniokrwisty, co nie? Tu w środku jest takie troszkę surowej krew wycieka. No jeszcze ciut jakby poleżał, wiadomo, już tutaj się zaczął przypalać. Był bardzo gruby to jest stek, ale nie jest zły. No jeszcze ciut jakby poleżał, bo już by się zbliżył do tej takiej fajnej granicy. To tutaj damy sześć punktów. Było blisko. Czy jest efekt gumy? No przekonajmy się. Już tak kroję, że może to ten twój błąd, jaki popełniłeś, tutaj nie biorę go pod uwagę przy ocenie. Więc jak go teraz kroję, to wiesz, może nie będzie tego czuć.
No jak, efekt gumy bierzesz pod uwagę.
Ale bez tych, bez uprzedzeń.
Mhm.
Tą stronę pokroić.
Jeszcze z tej strony.
Wiesz, bo on go nie spalił i nawet bym się nie kapnął, że on go źle przekroił, więc tutaj nie ma efektu gumy. Po prostu, więc daje podobnie jak u Pawła dziewięć punktów. Szczęście.
Szczęście zwykłe góry.
Szóstka.
Również cztery.
Kur, same trzy czwórki. Jaka jest szansa, że trzy czwórki wypadną? W chuj mała.
No.
Jeden do dwustu coś chyba.
Cztery razy cztery razy cztery?
I smak.
O.
Dwieście coś.
Daj, mogę smakiem troszkę przegrać, bo ja się bałem w chuj coś robić.
To jest za dużo kombinacji na wierzchu z przyprawami, aż taka przypalona się zrobiła mieszanka przypraw. I ona ma taki aż jakby gorzkawy smak, słony, bardzo słony. I to tak się właśnie taki szczypiący.
Czyli nie wchłonęło się do środka. Mhm.
Pewnie, że większość się przypaliła na wierzchu i ten. Ale w środku jest tak w miarę git, więc bez szału i dam podobnie jak tutaj koledzy siedem punktów. No dobra, to co? Ja podliczam teraz wyniki i zobaczymy, bo sam nie wiem, kto, kto wygrał, kto przegrał. To zacznę od zwycięzcy dzisiejszego odcinka. Najlepszego steka dzisiaj przygotował i podał z ilością punktów pięćdziesiąt cztery Paweł Sikora.
Yes! Dziękuję.
Chyba pierwszy raz rzetelna ocena.
Uuu. A ile punktów miałem przewagi?
W historii.
Mm, siedem.
Czyli nawet szczęście by nie pomogło.
A drugie miejsce z ilością punktów punktów
Kurde, pa.
czterdzieści siedem. czterdzieści siedem punktów uzyskał
No, na bankę.
Owca. I tym samym z pierwszego etapu trzeciego sezonu Master Dzik odpada Michał Sakowski z ilością punktów trzydzieści jeden.
Jak wyrzucisz czwórkę, to się zamieniam z tobą
Sporo.
No.
miejscem, bo same czwórki wychodzą. A, akurat teraz.
Sporo punktów mam, bardzo dziękuję.
Saker nic się nie przygotowywał, a nie zjebał.
No i standardowo bilecik, czyli subskrypcja, komentarz mile widziany i polubienie. No to czyli niedługo się widzimy w finale.